Witam wszystkich serdecznie w kolejnych wspaniałościach z nieba. Dzisiaj porozmawiamy sobie o śmierci. Tak jak co roku e, oczekujesz pewnej konkretnej daty w kalendarzu, daty twoich urodzin, którą w jakiś mniej lub bardziej uroczysty sposób świętujesz, tak musisz mieć świadomość, że każdego roku przybliża się moment, w którym zostanie zapisana w kalendarzu również inna data. Data twojej śmierci. I ktoś, twoi bliscy, prawdopodobnie będzie wspominał również tą datę. Śmierć jest nieuchronna. Każdy z nas w pewnym momencie życia, w pewnym momencie historii pojawia się na tym świecie i w pewnym momencie historii odchodzi z tego świata. Śmierć jest naturalnym elementem życia i nie należy uciekać od tego tematu. Co Boże Słowo mówi na ten temat? Przeskoczymy dzisiaj do Księgi Kaznodziei Salomona, a więc pozostajemy przy tym samym autorze. Siódmy rozdział, przeczytam drugi werset. Lepiej iść do domu żałoby niż do domu biesiady, bo tam widzi się kres wszystkich ludzi, a żyjący powinien brać to sobie do serca. Otóż pogrzeb jest takim wyjątkowym momentem w życiu człowieka, pogrzeb kogoś bliskiego, w którym ta bliskość śmierci jest taka namacalna. Kiedy przychodzisz do kaplicy i widzisz w trumnie e, kogoś, kto jeszcze niedawno żył, a teraz już nie żyje, albo widzisz urnę, w której są prochy kogoś, kto jeszcze niedawno żył, ta bliskość śmierci jest tak namacalna i Biblia wskazuje nam, że dobrze jest w takim domu żałoby od czasu do czasu się znaleźć, ponieważ masz do czynienia z kresem czyjegoś życia, z kresem czyichś marzeń, czyichś przekonań, czyjegoś światopoglądu. I teraz dobrze jest, żeby żyjący brali sobie do serca, co z duszą tego człowieka, co umarł. Pamiętam, kiedy byłem na pogrzebie mojego teścia i, i jeszcze przed pogrzebem e, była otwarta trumna i tam leżało ciało. Było jasne, że w tym ciele nie ma czegoś istotnego, że to jest powłoka, która została opuszczona przez coś, przez duszę. I myślałem wtedy, gdzie jest ta dusza? Gdzie jest dusza tego człowieka, którego kochałem, który był mi bliski?
ale o którym nie wiem, czy pojednał się z Bogiem. Więc gdzie on teraz jest? Co się z nim teraz dzieje? I to właśnie pogrzeb jest takim dobrym momentem, żeby apelować do ludzi o pojednanie się z Bogiem, ponieważ to za życia należy się pojednać z Bogiem. Kiedy skończy się życie, kończy się wszelka, wszelka możliwość i wszelka nadzieja. Czasami spotykam się z takim, z takimi słowami, zwłaszcza starsi ludzie mają pewne obawy, no, że nawrócił się ktoś do Boga, ale nie może odejść od kościoła rzymskokatolickiego, no bo kto go pochowa? Kto zorganizuje mu pogrzeb? Kto nad tą trumną odprawi jakieś, e, jakieś nabożeństwo? Otóż to są nieuzasadnione lęki, ponieważ e, w normalnym kościele Jezusa Chrystusa, w normalnym zborze, którego głową jest Jezus i w którym są wyznaczeni, wyznaczeni przez Niego pastorzy, taki kościół zajmuje się również tym, tą stroną ludzkiego życia. W normalnym zborze pastor nie tylko odpowiedzialny jest za udzielanie ślubu, za błogosławienie dzieci, ale też za organizowanie czyjegoś pogrzebu. Więc nie ma obawy, że nie będzie komu ciebie pochować, kiedy przyjdzie ci rozstać się z tym światem. W ramach takich technicznych informacji to muszę wam przekazać, że w Polsce nie ma czegoś takiego jak katolickie cmentarze. Wszystkie cmentarze w Polsce są cmentarzami komunalnymi, które są jedynie zarządzane przez lokalnego rzymskokatolickiego proboszcza. On jest tylko administratorem terenu cmentarza i nie ma możliwości odmówić komuś pochówku ze względu na, na to, że ktoś nie był katolikiem. To się zresztą nie zdarza. Kiedy człowiek umiera, to wszystkimi formalnymi sprawami związanymi z pochówkiem, z znalezieniem miejsca zajmują się firmy pogrzebowe. I w takiej, udając się do takiej firmy, można im zaznaczyć, że życzymy sobie, aby pogrzeb był prowadzony przez pastora protestanckiego, a nie księdza katolickiego. Nie jest to trudne do zorganizowania, nie wymaga to jakichś szczególnych zabiegów.
Niekiedy ludzie zastanawiają się, że no ale kiedy będę w takim stanie już agonalnym, to kto udzieli mi ostatniego namaszczenia? I również tu należą się wyjaśnienia. W Biblii nie ma czegoś takiego jak ostatnie namaszczenie, jak jakieś, jakiś rytuał, który ma człowieka przygotować na śmierć, na przejście na, na tą drugą stronę. Biblia apeluje do nas, abyśmy za życia pojednali się z Bogiem. Abyśmy skorzystali z ofiary Jezusa Chrystusa na krzyżu i pojednali się z Bogiem właśnie przez Jezusa. Odbywa się to za każdym razem w zupełnie indywidualny sposób. To znaczy człowiek osobiście musi zwrócić się do Jezusa i poprosić Go, aby Go zbawił. Bez takiego pojednania żadne ostatnie namaszczenie czy jakiekolwiek inne rytuały, które ludzie wymyślili, nie ma żadnego znaczenia. I jeżeli ostatnie namaszczenie ma być tylko takim pustym rytuałem, to spokojnie można sobie odpuścić takie namaszczenie. Jeśli natomiast ostatnie namaszczenie mogłoby być taką obecnością osoby, której, którą darzę zaufaniem, na przykład mojego pastora, obecnością przy mnie w, w, w czasie, kiedy się z tym życiem będę rozstawał, jeśli to będzie modlitwa bliskich mi osób, e, jeśli to będzie takie błogosławieństwo na ten czas rozstania się z życiem, jeśli to będzie zwykłe trzymanie za rękę w tym momencie życia, to jest to znacznie ważniejsze i znacznie potrzebniejsze niż jakikolwiek pusty rytuał. Poza tym jestem przekonany, że te tak zwane ostatnie namaszczenie jest przez ludzi, a również pewnie i przez księży traktowane jako takie postawienie na kimś krzyżyka, jako takie skreślenie go już z listy żyjących, więc to jest tak naprawdę pozbawienie człowieka już wszelkich nadziei. Już było ostatnie namaszczenie, już ksiądz był, to znaczy, że już nie ma wyjścia, trzeba umierać. Nawet niedawno miałem taki przykład, kiedy byliśmy w szpitalu i w, w tej sali, w której nasza bliska osoba leżała, była też kobieta, która była w stanie agonalnym. I musieliśmy na chwilę wyjść z tej sali. I w międzyczasie przyszedł tam ksiądz i dokonał ostatniego namaszczenia. Ale ksiądz wychodząc powiedział do pielęgniarki, że w razie czego to mnie tu nie było. Co można rozumieć, że w razie gdyby ta pani jednak nie umarła, to ja jej nie namaściłem tym ostatnim namaszczeniem, tak? Czyli nie zrobiłem czegoś, co rzeczywiście zrobiłem. Czyli takie życie w kłamstwie.
No więc nie możemy żyć w kłamstwie. Jeżeli ktoś umiera, to nie ma co oszukiwać go, że nie umiera. Trzeba się jedynie upewnić, czy ten ktoś pojednał się z Bogiem, bo to jest najważniejsze, kiedy odchodzimy z tego świata. Czy jesteś pojednany z Bogiem? Dlatego dobrze jest czasami wziąć udział w pogrzebie. Pogrzeb jest idealnym momentem, aby zwiastować Ewangelię, ponieważ wtedy mamy tak w namacalny sposób do czynienia ze czyjąś śmiercią. I nie powinniśmy się od tego, od tego uciekać i odwracać i uważać, że temat nas nie dotyczy. Z każdym dniem przybliża się data twojej śmierci. Przygotuj się na ten dzień. Amen.